Rozegraliśmy dzisiaj dobre spotkanie z Camperem Wyszków w pierwszych dwóch setach. Byliśmy blisko odniesienia zwycięstwa, mogliśmy prowadzić dwa zero. Niestety po dwóch setach przegrywaliśmy zero dwa. W trzecim secie rywal był już wyraźniej lepszy od nas. Szkoda straconych punktów, szczególnie w takim meczu derbowym.
No, sama prawda. No, pierwsze dwa sety na styk, końcówki. I to już jest naszą domeną, przegrana, przegrana końcówka, jakieś tam dwa głupie błędy, wiadomo, wygrywaliśmy dwadzieścia jeden, chyba osiemnaście w pierwszym secie, w drugim było dwadzieścia dwa dwadzieścia i nie udało się jakby dociągnąć tego do końca i zwyciężyć. Równie dobrze mogło być dwa zero, a niestety przegrywaliśmy, no i, i ciężko się wtedy podnieść. Przegraliśmy trzy zero.
Trener zespołu rywali chwalił e, zagrywkę w naszym zespole. Powiedział, że tym elementem zaskoczyliśmy ich, ale co w takim razie było największym mankamentem, przez co nie wygraliśmy tego meczu?
Ja myślę, że nie mogę się zgodzić z, tą, z tym stwierdzeniem, ponieważ e, u siebie w hali były mecze, że graliśmy znacznie lepiej z zagrywką. I tutaj jakby dużą różnicę robił Łukasz Kaczorowski w drużynie przeciwnika, który właśnie w końcówce wychodził, robił dwa asy i, i było po secie, a u nas było tak, że na początku ktoś tam mocniej kopnął i, i jakby potrafiliśmy tam podgonić przeciwnika, ale no, nie jestem skłonny powiedzieć, że to był nasz świetny mecz w zagrywce.
No to w tak, a co było największym problemem?
Przegrane dwie końcówki. To jest właśnie ten mankament, to jest, to jest coś, co, co trzeba wyplenić w naszej grze, żeby, żeby wygrywać, bo jak się gra całego seta na styk i jest duża szansa, żeby wygrać z Wyszkowem, który jest wyżej notowanym zespołem i można powiedzieć, że potentatem w tej lidze, no to, no to szkoda tego podwójnie, że te końcówki nie zostały wygrane po prostu.
Mhm. Rozegraliśmy jednak w tym i w pierwszym i w drugim secie kilka naprawdę super akcji. Widać, że no widać, że wasza forma po prostu rośnie, tylko może po prostu zabrakło trochę tego szczęścia.
No tak, no, co tu dużo powiedzieć. Eee, ciężko tak jakby na, na gorąco ocenić. Te dwie akcje w końcówce zaważyły i, i tyle. Jakby, eee, myślę, że ten mecz i tak był dużo lepszy niż ten poprzedni z Krakowem. Eee, no i, i wszystkie, wszystkie pozostałe w zasadzie, ale trzeba było po prostu tą zagrywkę jednak dołożyć i, i może trochę też bardziej po męsku w końcówkach grać, bo, bo też zdarzyło się dwa razy nas podbili i, no i poszło, że tak powiem.
Miejmy nadzieję, że w kolejnych spotkaniach będzie lepiej i że w następnym meczu wywalczymy komplet punktów. Dziękuję bardzo.
Super.